A oto HYPELISTA seriali na nadchodzący tydzień. Obsesja. Romans chirurga z narzeczoną jego syna przeradza się w erotyczne zauroczenie. Facet z Florydy. Serial o tonącym w długach gliniarzu, który musi powrócić do rodzinnej Florydy z szemraną misją. Queenmaker. Nowy koreański dramat. Utalentowana bizneswoman wchodzi do świata polityki, żeby wprowadzić na stanowisko burmistrza Seulu prawniczkę, która nieustępliwie walczy o prawa człowieka. A w tym tygodniu na H B O Max zobaczymy nowy polski serial BringBackAlice o zaginięciu słynnej trójmiejskiej influencerki, która po roku poszukiwań odnajduje się zupełnie odmieniona. O jedno cię proszę. Kobieta musi stworzyć relację z nastoletnią przybraną córką, aby odnaleźć męża, który zaginął w tajemniczych okolicznościach.
Na Amazon Prime Video pojawią się trzy pierwsze odcinki finałowego sezonu The Marvelous missus Maisel.
Oczywiście w tym tygodniu siódmy, przedostatni odcinek przygód Mando oraz ostatni doskonałego Alaska Daily. Na Canal Plus dalej możecie pośmiać się na kolejnych odcinkach Emigracji.
A na Apple T V Plus piąty odcinek trzeciego sezonu Teda Lasso.
A wy na co czekacie? Po więcej ciekawostek zostańcie z nami w Hype Train.